Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak wyeksportować dane z arkusza ROKOKO do arkusza O P Z w zakresie kosztów koordynatorów oraz w zakresie kosztów dojazdów koordynatorów. Zacznijmy zatem od prezentacji, w jaki sposób wyeksportować dane w zakresie kosztów koordynatorów. Przechodzę do zakładki Zestawienie kosztów koordynatorów ogółem i mam przygotowane już wcześniej załadowane dane opisujące jeden miesiąc. W tym przypadku mamy do czynienia z miesiącem marcem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w którym to pokazane są dzieci znajdujące się objęte wsparciem przez koordynatora i powiat lub gminę, z której to dziecko pochodzi. Mamy również pokazane oznaczenie koordynatora. W następnej kolumnie pojawia się oznaczenie wskaźnika obciążenia. W sytuacji, gdy mamy do czynienia z dzieckiem, które pochodzi z obcego powiatu, tak jak w tym przypadku, mamy do czynienia ze wskaźnikiem obciążenia w wysokości stu procent, czyli w tym konkretnym przykładzie zawsze będziemy tutaj mieć wartość jeden. W sytuacji, gdy dziecko pochodzi z terenu naszego powiatu, z którejś z gmin należących do niego, wówczas pojawia się taka informacja, że należy wypełnić, określić wskaźnik, który ma być przyjęty dla danego dziecka. On może wynieść zero lub dziesięć procent lub trzydzieści procent lub pięćdziesiąt procent. W zależności od tego, z jakim wskaźnikiem mamy do czynienia, będziemy określać tutaj w tym miejscu tą wielkość prawidłową dla konkretnego dziecka. W dalszej części tej tabeli znajdziemy informację o roku, dla którego przygotowujemy takie zestawienie, miesiącu, numerze noty obciążeniowej i kwocie obciążenia. To są kwoty wynikające z przypisania kosztów danego koordynatora do konkretnego dziecka umieszczonego w rodzinie zastępczej. O tym, jak te koszty są liczone, mówiliśmy w poprzednich odcinkach. Wskazywanie konkretnych kosztów związanych z danym koordynatorem omawiane było w przypadku odcinka mówiącego o konfiguracji kosztów koordynatora, natomiast wielkości, które zależą od czasu pobytu dziecka, są określone przez koordynatorów w momencie, gdy przygotowują i przekazują arkusz pod nazwą liczba dzieci. Chcę jeszcze zwrócić Twoją uwagę na jedną rzecz, która w tym arkuszu może się pojawić, a mianowicie zwróć uwagę, w przypadku oznaczenia miesiąca, tutaj dla każdego miesiąca są takie ikonki w tym momencie oznaczone minusem. W momencie, gdy kliknę w tą ikonkę, ona zamienia mi się na plus, ale wówczas znika mi oznaczenie numeru noty obciążeniowej. Bądź wyczulony na to, aby wszędzie tam, gdzie takie ikonki pojawiają się, były włączone minusy, zarówno w oznaczeniu miesiąca, jak i roku, czy też gminy lub powiatu lub dziecka. Wszędzie tutaj, gdzie takie ikonki się pojawią, zwróć uwagę, żeby one miały oznaczenie minusa, zanim przygotujemy, przejdziemy do generowania danych, które będą przekazywane, eksportowane do arkusza O P Z. W celu przygotowania pliku eksportowego musimy zaznaczyć tabelę zawierającą dane z danego miesiąca. Przyciskiem kontrol plus C zaznaczamy kopiowanie tego obszaru i w tym momencie z menu plik wybierzemy opcję nowy pusty skoroszyt, do którego w komórce A jeden wkleimy, ale uwaga, tylko wartości. Jest to istotne, aby nie kopiować całego formatowania tabeli, tylko wartości. I zwróćmy uwagę, co teraz się stało. Rozszerzę sobie odpowiednio, abyśmy mogli widzieć pełny zakres danych. Mamy odwzorowanie tabeli, którą przed momentem widzieliśmy w arkuszu ROKOKO. Jedną rzecz, którą musimy teraz wykonać, to zdecydować, w jaki, jaką wartość wskaźnika obciążenia dla danego dziecka mamy przyjąć w tym konkretnym miesiącu rozliczeniowym. Przypomnę, że dane, którymi się obecnie posługujemy, są danymi fikcyjnymi, a zbieżność ich może być całkowicie przypadkowa. Przypomnę Ci, że w sytuacji, gdy mamy do czynienia z dzieckiem, które pochodzi z obcego powiatu, ten wskaźnik automatycznie jest uzupełniany wartością jeden. W sytuacji, gdy mamy dziecko z terenu naszego powiatu, z jakiejś konkretnej gminy, musimy już, posługując się odpowiednią wiedzą, zdecydować, jaki rodzaj wskaźnika przyjąć dla danego dziecka. Załóżmy, że w przypadku Nowakowskiej Jolanty będzie to wskaźnik trzydzieści procent, czyli wpisuję zero przecinek trzy. Natomiast dla niewidomskiej Cecylii załóżmy, że będzie to wskaźnik na poziomie pięćdziesiąt procent, czyli wpisuję zero przecinek pięć. I tak przygotowany arkusz mógłby być właściwie już zapisany i jest gotowy do przekazania do arkusza O P Z, wyeksportowania go do arkusza O P Z. Z tym, że chciałbym jeszcze zwrócić Twoją uwagę na jeden mały niuans. Mianowicie, możemy mieć do czynienia z sytuacją taką, że w trakcie trwania miesiąca nastąpiła zmiana wskaźnika obciążenia, czyli dziecko, które do tej pory miało przyjęty wskaźnik trzydzieści procent, któregoś dnia w miesiącu przejdzie na wskaźnik pięćdziesiąt procent. Jak sobie poradzić w takiej sytuacji? Zróbmy to na tym konkretnym przykładzie, gdzie mamy do czynienia z dzieckiem nazywającym się Nowakowska Jolanta i załóżmy, że w trakcie miesiąca, niech będzie to dwudziesty dzień marca, dziecko to przeszło na wskaźnik obciążenia w wysokości pięćdziesiąt procent. Wówczas musimy zrobić następującą rzecz. Zaznaczamy sobie wiersz poniżej. Prawym przyciskiem myszy wybieramy opcję Wstaw. Tym samym pojawia nam się pusty wiersz. W tymże wierszu musimy przekopiować wszystkie dane, które były poprzednio.
I teraz tak, tutaj mamy wskaźnik trzydzieści procent, a tutaj będziemy mieli wskaźnik pięćdziesiąt procent. Z tym, że zmiana ta nastąpiła dwudziestego marca. Więc musimy kwotę, która wcześniej wyniosła sześćset dwadzieścia pięć dwieście siedemdziesiąt dwa, podzielić proporcjonalnie na liczbę dni w miesiącu. Z uwagi na to, że mamy marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, musimy kwotę sześćset dwadzieścia pięć dwieście siedemdziesiąt dwa podzielić przez trzydzieści jeden dni i pomnożyć razy dwadzieścia. I to będzie wartość, którą przyjmiemy dla pierwszych dwudziestu dni miesiąca. Następnie taką samą operację musimy wykonać dla dni, które przypadają od dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego marca. Tych dni będzie jedenaście. Wobec tego wykonuję ponownie obliczenia, dzielę przez trzydzieści jeden dni i mnożę razy jedenaście. Otrzymuję kwotę dwieście dwadzieścia jeden osiemdziesiąt siedem, którą w tym momencie przekopiowuję do wiersza, w którym mam przyjęty wskaźnik pięćdziesiąt procent. Sprawdźmy, czy suma tych wielkości da nam kwotę, którą mieliśmy odpowiednią dla całego miesiąca, czyli sześćset dwadzieścia pięć przecinek dwadzieścia siedem. W związku z tym mamy w tej chwili, zwróć uwagę na te dwa wiersze, rozbite dziecko, w cudzysłowie rozbite dziecko, na wskaźnik trzydziestoprocentowy i pięćdziesięcioprocentowy. Z tym, że trzydzieści procent stosujemy dla pierwszych dwudziestu dni miesiąca, co odpowiada kwocie czterystu trzech i czterdziestu groszy, a pięćdziesięcioprocentowy wskaźnik stosujemy dla kwoty dwustu dwudziestu jeden i osiemdziesięciu siedmiu groszy, co odpowiada kolejnym jedenastu dniom miesiąca marca. W tym momencie mamy już gotowy plik, który możemy wyeksportować do arkusza O P Z.
W związku z tym wystarczy, jak w tym momencie zapiszemy go jako, ja w tym celu posłużę się przygotowanym katalogiem, którym już wcześniej mieliśmy możliwość się zapoznać, a mianowicie na pulpicie mam przygotowany katalog roboczy, do którego wrzucę ten plik, którego nazwałem Obciążenia kosztami koordynatora marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tym samym mam gotowy już plik do wyeksportowania, do załadowania w arkuszu O P Z, o którym procesie to mówiłem we wcześniejszych odcinkach pod nazwą Jak załadować dane do arkusza O P Z. Odsyłam Cię do tych odcinków, tam jest to precyzyjnie pokazane i będziesz w stanie cały proces sobie odtworzyć. Zobaczmy teraz, w jaki sposób wyeksportować dane dotyczące wyjazdów, kosztów wyjazdów koordynatorów. W tym celu przechodzimy do zakładki Zestawienie kosztów dojazdów koordynatorów ogółem i otrzymujemy tabelę, która pokazuje nam zestawienie kosztów, jaki konkretny koordynator wygenerował w związku z wyjazdami do dzieci znajdującymi się pod jego wsparciem. Dane opisujące liczbę wyjazdów i wszystkie wielkości z tym związane przygotowywane były przez koordynatorów w pliku pod nazwą Wyjazdy do rodzin i o tym szczegółowo mówiłem w poprzednich odcinkach. Teraz bazujemy już na wartościach, które zostały załadowane do arkusza ROKOKO i otrzymujemy taką tabelę, która pokazuje nam oznaczenie koordynatora, stawkę za kilometr, jaka została przyjęta, I D dziecka, datę wyjazdu, liczbę przejechanych kilometrów, rodzaj wyjazdu, wskaźnik obciążenia, o którym mówiliśmy przed momentem, Sytuacja ta wygląda dokładnie tak samo jak w przypadku kosztów koordynatora. Gdy mamy do czynienia z przypadkiem, że dziecko pochodzi z obcego powiatu, wskaźnik ten automatycznie jest ładowany na poziomie jednego, czyli odpowiednik stu procent. Natomiast gdy dziecko pochodzi z naszego powiatu, wówczas musimy ręcznie określić, z jakiego rodzaju mamy wskaźnikiem, czy zero, czy dziesięć procent, czy trzydzieści procent lub pięćdziesiąt procent, tak jak to robiliśmy w poprzednim przykładzie. Identycznie jak robiliśmy to w przypadku kosztów koordynatora, aby wyeksportować dane do arkusza O P Z, musimy w pierwszej kolejności zaznaczyć tabelę zawierającą dane, w tym przypadku za miesiąc marzec, skopiować te wartości i otworzyć nowy skoroszyt, pusty, i do niego w komórce A jeden wkleić, ale przypomnę, tylko i wyłącznie wartości, żebyśmy nie wklejali całego formatowania tabeli. Dzięki temu otrzymujemy odpowiednik w odpowiedniej strukturze dane, które przed momentem widzieliśmy w tabeli. I tutaj zwrócę Twoją uwagę na kolumnę pod nazwą data wyjazdu. Gdyby zdarzyła się taka sytuacja jak tutaj w tym momencie, gdzie data została zaprezentowana w innej formie, ona w tym momencie jest, przyjęła formę ogólną, ale my chcemy, żeby ta data była prezentowana we właściwy sposób, czyli wybieramy sobie w zakładce Narzędzia główne formatowanie i określmy na przykład krótką datę wyjazdu. I już w tym momencie odzyskaliśmy postać zapisu da-, daty taką, jak, yy, oczekiwaliśmy od samego początku. I tutaj, podobnie jak miało to miejsce w przypadku kosztów koordynatora, musimy zdecydować dla dzieci, które pochodzą z naszego powiatu, jaki rodzaj wskaźnika obciążenia musimy przyjąć w tym konkretnym miesiącu. Przypomnę, że dla dziecka nazywającego się Nowakowska Anna początkowo przyjęliśmy wskaźnik na poziomie trzydziestu procent, czyli wpisujemy zero przecinek trzy. Natomiast w przypadku Niewiadomskiej Cecylii przyjęliśmy wskaźnik na poziomie pięćdziesięciu procent, czyli wpisujemy zero przecinek pięć.
Pamiętamy z poprzedniego przykładu, że w przypadku Nowakowskiej Anny mieliśmy do czynienia z sytuacją taką, gdzie dwudziestego marca nastąpiła zmiana wskaźnika. Żeby to odzwierciedlić w naszym arkuszu, musimy postąpić bardzo podobnie, jak miało to miejsce w przypadku kosztów koordynatora, z tą różnicą, że tu mamy już podane konkretne dni wyjazdu i musimy tylko zdecydować, z jaką datą mamy do czynienia. Gdyby wystąpiła sytuacja taka, że mieliśmy do czynienia z kilkoma wyjazdami, na przykład do Nowakowskiej Anny, i pierwszy z tych wyjazdów miał miejsce, tak jak tu w przypadku tym, drugiego marca, i wówczas ten wskaźnik był na poziomie trzydziestu procent, to wtedy dla daty dwudziestego marca musielibyśmy taki wskaźnik przyjąć. Ale gdyby taki kolejny wyjazd miał miejsce już na przykład dwudziestego pierwszego marca i wiemy, że od tej daty nastąpiła zmiana wskaźnika, musielibyśmy dla tej dziewczynki przyjąć tutaj już wskaźnik pięćdziesiąt procent. O tym należy pamiętać i to spowoduje, że koszty wyjazdów koordynatorów zostaną odpowiednio przeliczone w zależności od wskaźnika obciążenia, który obowiązywał w danym konkretnym dniu wyjazdu. Tak przygotowany plik musimy zapisać do katalogu, w moim przypadku roboczego. U Ciebie ten katalog może się nazywać dowolnie. I z tego katalogu będziemy importować dane do arkusza O P Z. Wobec tego zapisuję mój plik, nazwę go Koszty wyjazdu koordynatorów marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego i zapisuję go w mojej lokalizacji, która u mnie nazywa się roboczy. Zwróć uwagę, że już wcześniej mam tutaj zapisane obciążenia kosztami koordynatora.
Marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Teraz dodaję koszty wyjazdów koordynatorów za, dla marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tym momencie mam przygotowany komplet danych wyeksportowanych z arkusza ROKOKO, które są gotowe do zaimportowania w arkuszu O P Z. Odsyłam Cię do odcinka mówiącego o tym, jak załadować dane do arkusza O P Z. To byłoby już wszystko w zakresie tematów poruszanych w dzisiejszym odcinku. Bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas i zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka p s monitoring kropka p l, na której dowiesz się, czym się zajmujemy. A wspomnę tutaj, że naszymi głównymi specjalizacjami są analiza danych z różnych obszarów, opracowywanie strategii i ich monitoring oraz budowanie narzędzi pozwalających na dokonywanie analiz i wnioskowania. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, naciśnij łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Więcej szczegółów znajdziesz w opisie zamieszczonym poniżej. Znajdziesz tam również linki do innych odcinków w tematyce przez nas poruszanej. Dziękuję i do zobaczenia.